Witajcie serdecznie, ja jestem Magrat i mam przyjemność powitać Was już w kolejnym odcinku z serii LEGO Harry Potter. Znajdujemy się obecnie w pokoju wspólnym Gryffindoru. Hermiona, chciałabym Cię poprosić, czy możesz proszę spróbować e, uruchomić ten zegar? No jak? No chyba możesz, prawda? No. O, udało się. Dobrze, czyli Hermiona... A, zmieniliśmy porę dnia. Okej. I wygląda na to, że mamy jakieś dodatkowe elementy. Może nie tylko porę dnia, ale też czas, bo jak może... Oj! Oj, przepraszam. Przepraszam, to było niechcący zupełnie. Musisz uwierzyć, że to było niechcący. Okej. Tutaj też się zaświeci? No. Zmień na Wingardium Leviosa w takim razie. Bo zaczynaliśmy właśnie pierwszy nasz odcinek, pierwsze spotkanie w pokoju wspólnym Gryffindoru. I e, był to... Oj, oj, oj! Hermiona, no wiesz. I był, e, było to sporo rzeczy nieodkrytych. Później już do nich dostępu za bardzo nie mieliśmy. Nawet jak ponownie wylądowaliśmy w pokoju wspólnym, nadal nie mieliśmy postaci, która mogłaby e, wykorzystać zegar. A okazuje się, że właśnie Hermiona ze względu na niedawne e, przeżycia w części pod tytułem Więzień Azkabanu, no, stała się posiadaczką właśnie kamienia, filozof- kamienia filozoficznego, <laughs> Boże, zmieniacza czasu. Oczywiście, że zmieniacza czasu, no i mogła, no tutaj da się? Nie da się. Zmieniacza czasu, no i mogła cofać się wraz z Harrym, żeby uratować Syriusza i Twardodzioba z rąk oprawców. Coś nam tutaj... Hmm, nie wiem. Słyszę jakieś... Ale nie widzę, gdzie to jest. No nic, dobra. To chodźmy. Czy my wróciliśmy już do czasów współczesnych? <laughs> Nie wiem. Chyba nie. Jesteśmy w ogóle na świeżo po przygodzie ze smokami, którą zafundował nam <laughs> nie kto inny jak Hagrid. Więc no, um, mamy tutaj chwilę wytchnienia w pokoju wspólnym i możemy się cieszyć. A tutaj co?
<laughs> To już mieliśmy podobną scenę wcześniej, kiedy właśnie student w opałach się tutaj znajdował. Okej. Czyli co? Teraz będziemy musieli uderzyć kwiaty, tak? No. Tutaj też? Mhm. <laughs> Kwiaty też nam tutaj dały. A, może obudzimy panów magów? Czy nie? Nie. Panowie magowie nie dali się obudzić. No nic. <laughs> Czyli tutaj mamy em, taki trochę powrót do pierwszej, pierwszej lokacji. Oj, ktoś tu do nas normalnie strzela. Tutaj coś? Mhm. <laughs> Wszystkim dorysowaliśmy wąsy. No okej. Czyli w taki sposób mogliśmy, możemy korzystać z, ze zmieniacza czasu. Okej. Po prostu się cofamy, ale chyba nie za bardzo do przeszłości, bo tutaj mag znajdujący się na obrazie no, użyczył nam swoich elementów garderoby, żebyśmy mogli pozbyć się szafki blokującej e, przejście. A tutaj jeszcze teraz ukradliśmy mu kapelusz. No, panie magu, przepraszamy, ale wie pan, sprawa wyższej wagi. Możemy chyba jeszcze radio uruchomić. <laughs> Tak, może mogliśmy. Okej, chodźmy <laughs> dalej. No, ale teraz już chyba wróciliśmy do właściwego czasu. Czeka na nas Nick. No, co tam Nick? Co tam Nick? Idziemy. To tu koleżanki i koledzy z Beauxbatons i z Durmstrangu prezentują swoje umiejętności, a my może pójdziemy się czegoś nauczymy nowego, może poznamy jakieś nowe zaklęcia, może takie, które w końcu <laughs> pozwolą nam otwierać te nieszczęsne skrzynie. A, skacz, Ewelina. Idziemy tam? Do góry? <laughs> Tak, będziemy szli do góry, czyli do klasy obrony przed czarną magią. I mam nadzieję, że już tutaj właśnie nauczymy się czegoś, co będzie nam mocno przydatne. Szalone oki Moody. Co będziemy robić? No chyba nie zaklęcia niewybaczalne, prawda? <laughs> Oj, Ron.
<laughs> Ron, no. Czyli co? A, nauczymy się redukto. No w końcu, czyli jednak nauczymy się zaklęcia, które pozwoli nam. E, Ron? Lumos, daj no Lumos, co? Dobrze, ale nauczymy się zaklęcia, które pozwoli nam się bronić przed właśnie, e, może nie bronić, bo to nie będzie de facto obrona, ale pozwoli nam na niszczenie obiektów. Dobra, czyli co? Wingardium Leviosa musimy próbować. E, wróć. Wingardium Leviosa. A, tam u góry złapaliśmy. A my już nie uruchamialiśmy kiedyś tych elementów? Okej, kolejne. Kolejne. Mhm. O, jeszcze chochlików tylko nam tu brakowało. Dobra. I jeszcze tu. Okej. cztery na cztery. I gdzie jest moja... No nie. Hm. Tutaj coś... A to jest pochodnia. Ale jeszcze będą pajęczyny, tak? Dobra. Czyli tutaj zdobyliśmy e, kolejny medalion postaci. Jest to <laughs> tym razem Ron. Mm, do góry. Mamy kolejną pajęczynę. Zrzucimy ją, Ron? Tak, będzie dwa na trzy. I to jest właśnie jako redukto. Tak? Tak, to będzie jako redukto. Nie, nie w profesora Szalonookiego. I może chyba tutaj. Okej. <laughs> Sporo, no, sporo elementów tutaj udało się zebrać. Tutaj też redukto. Mhm. Oj. <laughs> Za karę za to, że trafiliśmy. Sorry, Ron. Za karę, że trafiliśmy. A w profesora Moody'ego oberwaliśmy zaklęciem transmutacji. Tym razem zmienił nas profesor w szczura. No okej. Tutaj jest. Dobra, to ruszmy z tym immobili. Im zaklęciem na chochliki. Jest. I drugi raz jest. Dobra. Czy tu będziemy mogli teraz zadziała redukto? Nie.
No. Um, będziemy potrzebować, a jeszcze nie Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa za chwilę, jak uwolnimy jeszcze jedną, a, jedną część. Przynajmniej tak mi się wydaje. Okej. <laughs> Okay. To jeszcze tak, jeszcze zanim to Hermiona, użyj proszę swojego intelektu. Eliksir, księżyc, tiara i gwiazdy. Eliksir, księżyc, tiara i gwiazdy. Aha. No to chyba Wingardium. O nie. No to już co, chyba świecą nam się wszystkie takie elementy. Tu jeszcze fałszoskopy mamy, ale fałszoskopy nie wiem, czy będą nam potrzebne, bo to te fałszoskopy raczej wiązały się z obsesją Moody'ego. Aha. <laughs> Okej, czyli udało się jakoś to uderzyć tak zupełnie z boku. Mhm. Okej. Kolejny. Czyli trzeba było bardziej tutaj wycelować w te elementy. No dobra. <laughs> Dwa na siedem. Tutaj też coś. Nie. Ale mamy jeszcze tutaj, okej. cztery na siedem. To gdzie tu jeszcze widzieliśmy jakieś elementy? A, tutaj było do zniszczenia redukto. I tutaj. <laughs> I odblokowaliśmy e, złoty klocek, ale jeszcze gdzieś jest jeden student, który potrzebuje naszej pomocy. Okej. <laughs> Okay. sześćdziesiąt złotych klocków na dwieście. A, tu jesteś, kolego. A, trochę się odsuniemy. Okej. Czyli mamy, mamy kolejną rzecz i udało nam się <laughs> udało nam się zdobyć ostatnie już zaklęcie na e, kole zaklęć i jest to redukto. Czy my jeszcze coś tutaj możemy porobić? Nie wiem, czy udało nam się wszystkie em, pajęczyny złapać, czy nie. Zmieńmy na redukto. Hermiona może tak jakoś z drugiej strony? Nie. Tutaj to... Tu nam się to udało wcześniej. Okej, no nie widzę kolejnej pajęczyny.
A, i tutaj była. Schowała się. A, i kolejny element. Tym razem co Parvati? Hmm. No dobra. Chyba nic więcej tutaj nie mamy do odkrycia. Co było do odkrycia, odkryliśmy. Na szczęście nie uczyliśmy się zaklęć niewybaczalnych. To <laughs> chyba nie jest jeszcze pora dla Harry'ego i spółki, żebyśmy właśnie się uczyli no, tych, tych konkretnych zaklęć. A to? Redukto? Nie. <laughs> Udało się. A możemy te elementy? Nie, to tylko Mandragorą możemy rozbić. No cóż. Dobrze. No to chodźmy w takim razie. Nick, gdzie idziemy? Pokaż proszę, dokąd będziemy szli. Hmm. Gdzie będziemy? Gdzie nas prowadzisz, co? A tu jest biblioteka. No to w bibliotece jeszcze nie byliśmy. Okej. I teraz gdzie? Na błonia? Chyba tak, chyba na błonie. No dobra. No to chodźmy. <laughs> Oj, Draco tak długo unikał naszych zaklęć, a w końcu się udało. No, bardzo dobrze, Hermiona. Bardzo dobrze, że ci się udało w końcu Dracona tu nauczyć trochę dobrych manier. Bo, no cóż, przyda mu się. No nie, no już, puść nas. To chyba jakiś prefekt był <laughs> i chciał nas zatrzymać, żebyśmy nie mogli iść nigdzie. O nie. Nie mów, że idziemy na mecz. A nie, idziemy do namiotu, będziemy się przygotowywać do kolejnej, do pierwszej konkurencji, tak? Już idziemy, panie profesorze. Aha. <laughs> Znowu uruchomiliśmy tę chmurę. Ona już chyba kiedyś była. No, tym razem pogoda nam nie sprzyja. Widać, że to aura nie, <laughs> nie jest przyjemna. No, okej. Dobra. Chodźmy, nie przedłużajmy. Chociaż jeszcze może sobie tylko Wingardium Leviosa. <laughs> Nakrzyczała na nas.
Tutaj coś nam chyba wyrośnie. Chyba, chyba tak, chyba nam coś tutaj wyrośnie. Dobra, Harry, to jest twoje zadanie. Ty jesteś tutaj przedstawicielem, uczestnikiem, właściwie nie przedstawicielem, ale uczestnikiem <laughs> zajęć. Um, wrzućmy reduktor. Jest, ty jesteś tu uczestnikiem turnieju magicznego, więc to ty będziesz, chłopie, chodził do namiotu. A reszta poczeka. Chodźmy. No, panie profesorze, co tam mamy? Aha, sesja zdjęciowa. Wszyscy zdobyli swoje jajo. O. <laughs> Hermiona, a ty co ty tam robisz, co? Okej. To chyba tak trochę średnio legalne, że ta Hermiona może wziąć udział razem z Harrym na arenie, ale dobra. <laughs> Nie będziemy tutaj narzekać. No, dobra. Hermiona, ubierz. Hermiona też ubierz. <laughs> Będziemy podążać pod postacią. Nie wiem, czy Hermiona może się tu pokazywać, czy nie. Dobra, Harry, uciekamy szybciutko. O nie! Hermiona nam tutaj roztrzaskało. Chyba możemy się chować za tymi osłonami. Drugą nam również zniszczył. Tam też nam zniszczy. Nie, Harry, uważaj. No, uważaj, uważaj. Tutaj. Tutaj też nie mamy się gdzie schować, tak? O nie! E, może użyjemy redukto, nie wiem, przyda nam się? Ach. Tutaj powinniśmy użyć akcją akcją miotła, ale no nie znamy tego zaklęcia. Tutaj dalej mamy um, Hermiona. Użyj może Wingardium Leviosa. Nie wskakuj. Dobra, jak już skoczyłaś, to wskocz. Harry, Wingardium Leviosa chciałam. Dobra. Zmień proszę na Wingardium Leviosa. Ale tutaj na razie nic. Tam też nic. Dlaczego zmieniłeś na Redukto? Zmień proszę na Wingardium Leviosa.
Harry, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Teraz możemy na Wingardium Leviosa. Okej. A to chyba nie jest autorski pomysł Harry'ego, żeby wykorzystać psa transmutowanego. Tylko był to czyjś inny pomysł. No, Harry nieładnie. Bardzo nieładnie. Dawaj, Wingardium Leviosa. I w ogóle co tu robisz, Hermiona? Dlaczego? <laughs> Dlaczego jesteś tu z nami po raz kolejny? Bo do komnaty, ym, do komnaty z kamieniem filozoficznym Hermiona również z razem z nami weszła. Mimo że nie powinna. E, redukto? Nie. E, weźmy jeden element. Gdzie jest kociołek? Gdzie jest kociołek? Gdzie jest kociołek? Dobra, pójdź na razie. Rzucimy sobie jedno wielkie redukto i zobaczymy, co się stanie. Bo kociołek prawdopodobnie będzie tutaj. Tutaj powinien być kociołek, prawda? Czy smok w to uderzy? Nie. Wingardium Leviosa? Okej, dobra, czyli tym możemy przeciągnąć. I tu będzie kociołek, tak? A jednak nie. Dobra, ułóżmy sobie z tych elementów nieco. A dobrze, tu jest kociołek, <laughs> dobra. Czyli tak, mamy pierwszy element. Drugi element leży sobie tutaj. I trzeci element Lumos. No. I łap, Harry. Łap. Dobrze, czyli złapaliśmy drugi element. To szybciutko. I stąd zabieramy kolejny. I co? To teraz napij się, proszę. <laughs> Dobra. Czyli jednak wyprawa z Hagridem do lasu nie była wyprawą, odpowiednikiem zadania trójmagicznego, ale mieliśmy faktycznie... No, skoczymy? Oj nie! Szybciutko, bo nam się zaraz skończy eliksir. Dawaj, Harry. O.
Ale mieliśmy to takie w ramach przygotowania do, e, do pierwszego zadania w turnieju. <laughs> Dobra, wystraszyliśmy smoka. To co? Teraz którędy? Którędy, którędy, którędy? Chyba tędy dalej, prawda? To zamiast skakać tam, to skaczemy tutaj. I mamy, no. Aha, y, zmienimy na Wingardium. Dobra, mamy. Tutaj kolejne Wingardium Leviosa. No. Co, nie, nie możemy? Oj, spodziewałem się, że będziemy mogli. No. Jak to nie możemy, Harry? No okej. Aha. No dobra. Czyli, no. Tutaj, niech będzie. O nie! Hermiona, tylko ty nie skacz, co? Jak już nam tu towarzyszysz, to przynajmniej... Nie! Okej, to sobie rozbiliśmy. Gdzie w ogóle w, na terenie Hogwartu znalazła się taka lokacja, co? Okej, uda nam się? Tak. Ale tutaj Hermiona nie jest ognioodporna. Okazało się, że <laughs> nawet jak jest tą postacią aktualnie nieaktywną, to <laughs> nie może. To akurat nie może y, uciec. Y, no, co? Redukta? Nie. Dobra. To nie, nie może nam tutaj... O nie, Harry! To nie, nie może uciec e, promień, płomieniom ognia smoka, także my tutaj musimy mieć Expecto Patronum, no, nie Expecto Patronum, Wingardium Leviosa. Harry. No, szybciutko, elegancko, pięknie. E, teraz na chochliki. Nie! Daj szybko na chochliki. I uciekaj. Uciekaj. Uciekaj, uciekaj. Dobrze. E, Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa, szybciutko.
To jest tutaj, jest czerwony. Okej. Okay. Hermiona, daj, daj proszę swojego. Nie. Zmień proszę na mm, krzywołapa. Gdzie jest krzywołap? Tu jest krzywołap. <laughs> Zmień proszę na krzywołapa na szybciutko. Okej. Nie. No w kota. Panie smoku, nie wolno w kota. Dobra. Nie, nie. Zmieńmy się, Harry. E, Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. No, szybciutko. Niebieski. Niebieski jest tutaj, pewnie. I teraz tak. Tu sobie na szybkości musimy zbudować. No nie. Już było tak blisko. Miałam uciekać i nie wyszło. No i szybko budujemy sobie ten stopień. Super. Aha. <laughs> No ale opłacało się, bo zdobyliśmy tu element, który nam jest potrzebny. No proszę, złote jajo. <laughs> A teraz, teraz Harry, no. O. Nie mówcie. Nie mówcie, że będziemy... <laughs> Nie, nie będziemy, na szczęście nie. Oj. Dobra, czyli y, szczęście w nieszczęściu nie musieliśmy tutaj latać na miotle, ale czekają nas też inne rzeczy. No nie, no. Jeszcze nam tylko tutaj tego brakowało. No. Szybciutko. Chodź, biegniemy, biegniemy. To tak jak Geralt uciekał razem z Foltestem i Roszem w jednym z pierwszych odcinków Wiedźmina. Swoją drogą zapraszam na, na serię. To też uciekał właśnie przed smokiem Geralt. Wingardium Leviosa. I też uciekał po moście. <laughs> Smok na razie nie może nas do, dosięgnąć. Ha. O nie! No smok nas nie dosięgnął. Nie! <laughs> Smok na, nas nie dosięgnął, a pokonała nas.
Tutaj co? No, nie, nie są to bezpieczne zadania, ale jak widać, Dumbledore raczej nigdy nie dbał o bezpieczeństwo Harry'ego. Więc czemu miałby teraz o to? Nie, no Harry już spłonął. Uciekamy szybciutko, uciekamy. O nie, no. A jeszcze tu herb, herb. Zbierzmy. <laughs> Ryzykowaliśmy życiem dla Ravenclaw. Mam nadzieję, że Ravenclaw to doceni. <laughs> Uciekamy trochę zygzakiem, ale mam nadzieję, że się uda. O, no i elegancko. Smok wypadł przez okno, my na miotłę i możemy uciekać dalej. No i co, Harry, złapiemy to jajo już? Co? <laughs> O, jakaś konspiracja tutaj pomiędzy Cedriciem Diggorym a profesorem Szalono, profesorem Moodym, inaczej Szalonookim Moodym. <laughs> Zdobyliśmy dwa elementy herbu domów. Jeden z prawie poświęceniem życia, uciekając przed smokiem. No, drugi w sumie też, ale w trochę bardziej komfortowych warunkach. Tymczasem <laughs> dziękuję wam bardzo za dzisiaj. Odpocznijmy trochę po, po tej ucieczce i mam nadzieję, że usłyszymy się już całkiem niedługo.